Porozmawiajmy o hejcie. Naprawdę nieraz słyszę, że dzieci i nie tylko są wyśmiewane za swój wygląd, o swoje rzeczy, jakby co jest w tym złego, że ktoś ma buty z Pepco, bo nie każdego stać na Nike, Adidasy za 400. Kogo w ogóle obchodzą czyjeś rzeczy? Hejtowanie za wygląd. Jak można wyśmiewać się z osoby, która nic ci nie zrobiła, a ty ją hejtujesz, jak wygląda? No jakby XD. Tak, bo na pewno my decydujemy, jaki mamy wyraz twarzy w danym momencie. Każdy jest piękny taki, jak się urodził. Hejt naprawdę nie jest nam potrzebny. To jest naprawdę przykre, jak na przykład idziesz ulicą i jakaś grupa ludzi mówi ci przykładowo, że o, patrzcie, rudzielec idzie, jeszcze jest hejt na choroby. Czy to my mamy wpływ? Na choroby nie. Nie mamy na to żadnego wpływu. Jeśli ktoś śle w twoją stronę takie teksty, nie atakuj niemiłymi wyrażeniami, tylko po prostu pamiętaj, że jesteś wspaniały i kto tak mówi, to o nim to źle świadczy.